<clears throat> Cześć!
Cześć.
<laughs> Ja jestem Karolina.
A ja jestem Martika.
Dzisiaj robimy taki, nie wiem, niby, no, tutorial.
Tutorial.
Martika będzie malowała moje oczy um, z zakrytymi swoimi oczami. Jak to zabrzmiało?
<laughs>
Um, no.
Także tak, do, używamy kredki do oczu, do, nie, to jest do brwi, zwykła taka brązowa.
Do brwi. Eyeliner pen. Taki, taki o zwykły.
<laughs> Taki zwykły, czekaj, pochwal się, co masz.
Taki zwykły, o, eyeliner pen. Do tego zwykły eyeliner z pędzelkiem.
Tusz do rzęs.
Tusz. Tutaj coś do malowania oczu. Cienie do oczu, oczywiście. I podkład.
Dobra, damy radę, prawda?
Tak, damy radę.
<laughs> Będziesz wyglądać jak prawdziwa angielka.
Czekaj, muszę zma- zmazać makijaż.
<laughs> A no tak. Czekamy na Karolinę. Właśnie zmazuję makijaż. Z czego się śmiejesz? <laughs> Czekaj. Ej, ona nie ma szminki żadnej, aby mi takie fajne usta zrobiła. <laughs> Co? Nie.
Pytaj się jej mamy, czy ma.
Flomaster mi zrobił <laughs> markerem. O, patrz, ma czerwony.
Pójdź do, pójdź do Karoliny?
<laughs> Dobra, wracamy za trzy minuty, jak ona się w końcu umyje.
No to zaczynamy.
Wera, możesz tu nie biegać? Przeszkadzasz nam. O, brawo. Dobra. <laughs> Jezu, jak ja tego nienawidzę, to jest okropne.
Widzisz coś? Czekaj.
Ej, ale mnie mocno. Bo mi, wiesz, zablokujesz dopływ, <laughs> dopływ krwi do, do mózgu.
Dopływ do oczu. <laughs> Tak?
Karolina.
Ej, ale tak. <laughs> Mam nadzieję, że ci oka nie wydziubię.
Widzisz coś?
Właśnie mi pociągnęłaś za włosy, dzięki. Jestem ci bardzo wdzięczna.
Sorry, widzisz coś? Ile mam pal- ile pokazuję palców?
Nie. A skąd ja mam wiedzieć?
No ile pokazuję palców?
Skąd ja mam wiedzieć?
No zgadnij!
Trzy.
Nie, dobra, to czyli, że nic nie widzisz. Dobra, zaczynamy.
Ugniata mi brwi.
<laughs> Czekaj, jeszcze muszę obrócić. Dobra. No to zaczynamy. Tu masz podkład pierwszy. Tak, pierwszy używamy podkład. Nie! <laughs> To był zły pomysł. No. Dobra.
Dobra.
<laughs>
Nie otwieraj buzi, bo ci do ryja Vera, shut up. Zakłócasz mam. Dobra. Powiedzmy, że już jest gotowe.
Czekaj, włączę trochę więcej muzyki. Dla ciekłości.
Daj troszkę, włącz coś innego, bo to takie... Co to?
To jest liner.
Eyeliner pen.
A to działa?
Czekaj.
Czekaj, mam śliskie ręce. Dobra, cicho.
No dawaj.
Dobra, cicho.
Dawaj drugie. Dawaj drugie.
To działa?
Tak, działa. Dawaj drugie. Dobra. Dobra. Następne spróbuj cień do oczu. Czekaj, ja ci dam pędzelek od razu.
Ale... Ona ci też to pomaluje.
Ścisz to trochę.
Masz pędzelek.
Daj coś innego.
Ale co?
Daj szóstkę.
No, to jest cień do powiek, jakby co.
Arma, arma, boy, arma, fucking mind, mind. To działa w ogóle?
<laughs> Malujesz mi po brwiach.
O! O! Zobacz to.
Weź jeszcze raz trochę przejdź, bo nic nie widać.
Brawo.
Czekaj, bo mi po uchu pomalujesz. Ej, dam ci, dam ci jeszcze kredkę.
A od razu stopę.
O, dobra? No, czekaj. Dobra.
Wyglądasz jako szołom.
No.
I idziesz tu koniec?
<laughs> Co to było? Ej, to jest twarde.
Ej, oko.
No wow. <laughs>
<laughs> Dobra, dawaj kredkę.
Czekaj, gdzie jest kredka? To jest... To nie jest... Czekaj, bo to... Chwilę, potrzebuję kredki czarną.
Zrobię ci brwi.
Czekaj, najpierw masz czarną kredkę jeszcze, żebyś zrobiła
Out of my fucking mind.
Tutaj jest czarna.
mi oczy. To jeszcze do oczu, to nie jest do brwi, nie?
Out of my fucking mind. mind.
Dobra, następne, następne.
Wiem, Vera!
Dobra, <laughs> starczy.
Zakryj to.
Dobra, następne.
Brwi dawaj.
Brwi.
Dobra. Dobra, drugie. Dobra, drugie. Dobra, cicho. Albo Pokémon.
Dobra, ja myślę, że już starczy. Nie podglądaj!
A, mój nos!
<laughs> Sorry. Dobra, co teraz chcesz?
Niech ona się rzęs nie robi.
Mamy do wyboru, mam do wyboru jeszcze coś na oczy. Czekaj, czy to...
Cokolwiek to jest. Daj zrobię ci rzęsy, ale ja zamknij oczy.
Czekaj, to jest ten żel do, do tego. To jest ten żel do... Do oczu, do, do powiek.
Tak?
No. Masz drugie oko.
Gdzie to jest tu? A, o.
Kto by chciał mieć białe rzęsy? Co się wyciąga?
Dobra, drugi, teraz rzęsy.
Tutaj zrób. Białe jej zrób. Jedno czarne, jedno białe.
Trzymaj.
Wiesz co?
Zamknęłam oczy jakby co.
W poniedziałek pójdziesz tak do szkoły, co?
Dobra.
O, <laughs> trafiłam?
<laughs> Tak. Dobra, następne oko. Czekaj. <laughs> Masz.
<laughs>
Auć, dobra.
Już?
Czekaj, coś jeszcze? Mamy jeszcze...
Narysuję ci penisa na czole.
Nie, to wszystko.
Penisa na czole ci mogę jeszcze narysować.
Dobra, na... spróbuj, narysuj... spróbuj narysować mi gwiazdkę na czole. Gwiazdkę.
A co to jest?
Gwiazdka. Gwiazda, to jest kredka.
Już?
Tak.
Mogę ściągnąć?
Tak, czekaj.
Idź do mamy. Mama, robisz mi nowy makijaż?
A więc taki jest efekt końcowy.
Ej, nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Ała.
Bardzo ładnie wyglądam. Tak.
Ale masz fajne czoło.
I Harry mi wystrugał penisa na czole. Tak, i mam na nosie... Y, co mam na nosie?
Um, rzęs, znaczy rzęsy.
Ej, ale ładna kreska ci wyszła.
Rzęs, tak.
Pokaż brwi.
No więc...
<laughs> Ej, ta wyszła dobrze, prawie.
Mamy ładne brwi. No więc tak, to by było chyba na tyle.
Dobra, następny filmik. Może to być, jak robimy jakiś challenge. Możemy robić cokolwiek, ale nic głupiego, jak bieganie nago po ulicy lub po sklepie w jakimś bikini czy coś, takich rzeczy, to nie.
Balon challenge.
Ale możecie pisać na dole pod komentarz, tfu, pod wideo w komentarzach, co możemy robić w następnych filmikach. Dobra, coś jeszcze?
No to pozdrowienia dla wszystkich tam.
<laughs> Pa!
Całujemy!